Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube odnośnie otwierania moich płyt z Rammsteina i nie tylko. Tak jak w tym wypadku również z Lindemanna. Proszę Państwa, witam Was bardzo serdecznie, no można powiedzieć na chwilę obecną w ostatnim odcinku odnośnie oczywiście otwierania takich albumów właśnie, między innymi jak tutaj mamy z Lindemanna. No i w tym ostatnim materiale chciałbym Wam przedstawić moją wisienkę na torcie. Proszę Państwa, jest to album Lindemann Skill in Pills, a dokładnie jest to, proszę Państwa, wersja Super Deluxe Version, czyli tak zwany box. Proszę Państwa, szybko i na temat. Jest to najbardziej dowalona oferta, jaka była tylko dostępna na rynku właśnie odnośnie Lindemanna Skill in Pills. Album jest z dwa tysiące piętnastego roku, jak coś. Ja na chwilę obecną posiadam wersję podstawową, a teraz kupiłem sobie właśnie tego Super Deluxe Version. W tym miejscu jest napisane, możecie tego nie widzieć, bo jest troszkę za daleko, ale ja Wam zaraz to na spokojnie wszystko pokażę. Zacznę od tego, że jest to królewsko wielkie. Spójrzcie sobie, jak weźmiecie to do ręki, to macie wrażenie, jakbyście trzymali taką, no za przeproszeniem, jebucką bombonierkę. To jest właśnie na takiej samej zasadzie. Jest to no po prostu potężne. Tak się prezentuje, proszę Państwa, to z boku. Mamy tutaj logo Lindemann Skill in Pills. A tak się to prezentuje, moi drodzy, w tyle. No i mamy tutaj, proszę Państwa, jedenaście piosenek. Na wersji podstawowej było dziesięć, a na tej właśnie już najlepszej, na tym deluxie, na tym boksie mamy aż jedenaście piosenek. No i ta pierwsza piosenka jest taka: Skill in Pills, Lead Boy, Fat, Fish On, e, Children of the Sun, Home Sweet Home, Cowboy, Golden Shower, Yukon, Price Aboard i That's My Heart. E, starałem się to przeczytać jak tylko potrafiłem. Z angielskiego nie jestem zbytnio dobry, ale myślę, że w jakiś tam sposób mi to nawet wyszło. E, moi drodzy, więc tak się okładka prezentuje w tyle. No jest to <laughs> naprawdę potężne. No i ta okładka się jeszcze prezentuje tak z przodu. Spójrzcie sobie. Mamy tutaj takimi dużymi literami Lindemann, na dole Skill in Pills, czyli ta między innymi piosenka, którą Wam wcześniej wymieniłem. No i mamy również tutaj dwie naklejki. Pierwsza jest tutaj taka, a druga jest taka. Oczywiście te naklejki sobie e, odkleję po filmie i przykleję je w swoje takie odpowiednie miejsce, na które zawsze na takie rzeczy mam.
No i tak to wygląda, moi drodzy. No album jest świetny, no super, jest potężny, no mówię wam. To jest tak, jakbyście wzięli po prostu wielką bombonierkę i chcielibyście komuś dać na prezent. No takie porównanie. Nie wiem, jakie to ma rozmiary, nie sprawdzałem, ale jest to po prostu wielkie. Ja pamiętam, jak mi to przyszło, bo ja to chyba zamówiłem, tak, ja to zamówiłem na Allegro za dwieście chyba pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych. To pamiętam, że przyszło mi to w takim kartonie, w takim naprawdę wielkim kartonie. Ja sobie tak, ja i tak zacząłem się zastanawiać, kurde, jakie to jest wielkie, że oni aż taki duży karton dali. Hello, nie? Ja powiem wam szczerze, że dopóki tego nie kupiłem, to nawet sobie sam nie zdawałem sprawy, że to jest aż tak wielkie. Także no, powiem wam, że gruby temat i czuję, że będzie w środku naprawdę bogato. Moi drodzy, ja myślę, że nie ma co tutaj więcej gadać. Zabieramy się za otwieranie. Nie ma co się zastanawiać. Więc jedziemy z tematem. Oczywiście będę to robił bardzo wolno, żeby tego nie uszkodzić. Oczywiście wydanie jest w digpacku, czyli ta taka wersja kartonowa. No w innej chyba nie ma, na pewno nie ma. Muszę uważać też tutaj, żeby sobie nie uszkodzić e, tych naklejek, więc pozwólcie, że pomogę sobie nożyczkami. No i jedziemy. Powiem wam, że nigdy w życiu jeszcze takiego wielkiego boksa nie otwierałem. Jest to w sumie mój pierwszy boks, gdzie mam, gdzie aż jest tak wielki. No powiem wam grubo, ale nie żałuję zakupu. W ogóle szkoda, że też nie widzieliście mojej pierwszej reakcji, jak zobaczyłem to pierwszy raz na oczy, jak to otworzyłem właśnie z tego kartonu. Bo tak jak wcześniej wam wspomniałem, ja sobie nawet sam sprawy nie zdawałem, że to jest aż tak wielkie. Także no powiem wam, że ciekawy temat, bardzo ciekawy. No i dobra, myślę, że folia już jest prawie ściągnięta. Kurde, jakie to przyjemne w dotyku. To jest takie trochę wyrzeźbione. Jak pojeździcie tak palcem, to czujecie takie nierówności. No kurde, fajne to jest. Sztos. Ściągamy folię, moi drodzy. Bo ja tutaj się skupiłem więcej na gadaniu niż na rozpakowywaniu tego. Kurde, jakie to jest też solidne w ręce, jak weźmiecie, jakie to ciężkie przede wszystkim jest. No ale dobra, powolutku do przodu. Folia idzie na bok. Oczywiście te naklejki sobie po filmie później wytnę nożyczkami dookoła i sobie przykleję je. Mamy tutaj dwie. Jedna jest właśnie ten Super Deluxe version oraz tutaj mamy coś z, na przykład z Antyradio, jakąś taką naklejkę. Nie wiem, ja sobie to po prostu zostawię. Idzie to na bok.
No i dobra, moi drodzy, chyba nadeszła chwila, żeby sprawdzić, jak to wygląda w środku. Jeszcze sobie spójrzcie tak bez folii, jak się to prezentuje. No kurde, kawał tutaj mamy naprawdę produktu, tak się prezentuje z przodu. Mamy tu oczywiście Lindemanna i Petera Tägtgrena, który aktualnie już no, nie jest w zespole Lindemann. Odszedł ze względu takiego, że chciał po prostu działać, jak to się mówi, na własną rękę. Tak się prezentuje z boku. Piękne logo Lindemanna Skills in Pills. No i tak się prezentuje w tyle. jedenaście piosenek, jak coś, to już Wam dobrze znane. A tutaj dookoła, no to już chyba nic w zasadzie nie ma. Tutaj mamy te Skills in Pills chyba, tak, to jest z tej strony i tutaj chyba będziemy mieli, tak, tutaj mamy tak samo. O, widzicie, to wcześniej Wam nie pokazałem, a tutaj i tutaj nic ciekawego już nie spotkamy. Dobra, moi drodzy, otwierajmy to, koniec gadania, bo jestem sam ciekawy, jak to wygląda w środku. Powiem Wam szczerze, że nawet sam nie oglądałem takich filmów na YouTubie, jak to wygląda w środku, bo chciałbym właśnie teraz Wam przedstawić moją reakcję. Więc uwaga, uwaga, mam nadzieję, że jest ostrość, jest ostrość, jest. Otwieramy bombonierkę. Jak widzicie, to idzie na gór, w górę wszystko. Górna część idzie do, górna część idzie do góry. Ok, ściągnąłem. Wow, co to jest, moi drodzy? Jest jakaś księga normalnie. Tu mamy jeszcze takie coś. Ja pierdzielę, a tutaj coś w środku? Nie no, pudełko w środku wygląda tak. Sama czerń, bez żadnego tutaj dodatku. W sumie fajnie jakby dali o te logo tutaj, Lindemanna, właśnie tutaj na ten środek. Tylko takie wielkie, żeby było. Mniej więcej na rozmiary właśnie tego opakowania. Kurde, sztos też by to wyglądało. No ale dobra, pasowałoby sobie to gdzieś dać na razie przynajmniej na bok. Nie wiem, położę to może... A tutaj położę, tu jeszcze widzę, że mam jakiegoś paprocha po tej folii, także wywalę go do kosza, bo mam pod ręką akurat. No i dobra, moi drodzy, zabieramy się. Co to jest w ogóle? Kurde, jaram się, powiem wam szczerze. Jezu, jak to wyciągnąć, żeby tego nie uszkodzić? Może tak? Okej, księga. Proszę państwa, to jest księga. Spójrzcie, jakie to jest grube. To jest normalnie jak książka, dosłownie. No spójrzcie sobie. Książka, gdzie w środku jest płyta. Dobra, ale to sobie za chwilę omówimy, moi drodzy. Najpierw chciałbym sobie jeszcze to sprawdzić. Co to jest? Okej, mamy tu pudełko. Aha, tutaj mamy logo Lindemanna. I mamy tutaj sznureczek taki. A po co ten sznureczek? Chyba po to właśnie tak jak wcześniej było. Chyba że to do takiej dekoracji. W każdym razie fajnie wygląda. No pudełko jak pudełko zwykłe, w sumie nic nadzwyczajnego tutaj nie ma. Ale również on też tak naprawdę daje klimat. No i dobra, przejdźmy do tego, co nas najbardziej chyba interesuje.
No i co? Co my tu mamy ciekawego? O, tutaj płyta jakaś wychodzi, jak paskudnie to wygląda. Mam nadzieję, że ona się tylko wysunęła, a nie jest tak zawsze. Że chodzi mi o to, że nie zawsze tak będzie. Że zawsze tak nie będzie. O. <laughs> Powiem wam, że jestem tak podjarany, że już czasami zaczynam takie trochę głupoty gadać, ale nie dziwcie się mi, bo ja po prostu nigdy czegoś takiego nie miałem w kolekcji. Jest to dla mnie zupełnie, zupełnie coś nowego. Jezu, jakie to pudełko się teraz chude zrobiło. Dobra, tą klapę sobie zarzuciłem na środek jak coś. Do środka znaczy. No i dobra, otwieramy to. Ja pierdzielę, jakie ciężkie, to się wam powtórzę po raz kolejny. Tak więc okładka się prezentuje, moi drodzy, tak. Tak się prezentuje okładka z boku. Bardzo podobnie jak to opakowanie, mamy również tutaj logo Lindemanna oraz Killing Pills, tylko do góry nogami wam chyba teraz pokazałem. O, proszę bardzo, tak się prezentuje z boku, a w tyle się prezentuje tak. Nic tutaj ciekawego nie ma. Ale kurde, zajebista książka, <laughs> naprawdę. Dobra, otwieramy to. Zobaczmy, co tutaj kurde jest. Jeszcze troszkę dam bardziej na obiektyw, przesunę, żeby było równo. A, w sumie mogę mieć mały problem. Muszę troszkę tak dać w dół, bo tutaj nie widzicie tego, ale w tym miejscu idzie mi taka półka i jak będę to otwierał, to po prostu będę co chwilę obijał, więc musi to być chyba w taki oto sposób, chyba żebym spróbował jeszcze troszkę obiektyw cofnąć do tyłu. No więcej chyba nie da rady. No nic, trudno, jakoś sobie musimy dać radę, niestety. No i dobra, otwieramy to. Powiem wam tak, solidnie wykonane. Tu mamy cały czas logo Lindemanna. No i tu mamy Lindemann Killing Pills, czyli tytułowa piosenka albumu. No i co my tu mamy, moi drodzy? O kurde, panie, ale tu mamy zdjęcia w tej zawartości. Edycja podstawowa nawet nie może się z tym równać. Edycja podstawowa przy tym to jest normalnie gówno. Tutaj znowu co mamy? Tytuły piosenek, Killing Pills. Cholera wie, czy to nie jest czasem pismo Tilla Lindemanna. Bardzo możliwe, wam powiem. Bardzo to jest możliwe. Tu mamy znowu zdjęcia. Kurcze, pieczone. Tu znowu mamy coś takiego. Tabletki, ser chyba jakiś. Jezu. No ale Killing Pills, no to wiadomo, pills to są tabletki. Tu mamy znowu takie zdjęcie. Tu mamy cały tytuł piosenki Lead Boy. Tu mamy nawet członka. <laughs> Kurde, grubo wam powiem. Jestem tak zadowolony z tego zakupu. Tu znowu mamy coś takiego.
Tu znowu mamy kolejne zdjęcia. Tu znowu tekst piosenki Fat. Fat, Fat, jak zwał, tak zwał. Tu znowu mamy, co to mamy? Świnie czy dzika? Chyba świnie. Ale taka dorodna wam powiem. <laughs> Tu jakaś mutacja rąk. Kurczę. Tu znowu mamy coś takiego. Boże święty, jaka ona ulana. <laughs> Tu znowu mamy coś takiego. Ja pierdzielę, wam powiem, że no grubo. Tu znowu mamy Fish Ona. I tytuł cały. Tu znowu mamy takie zdjęcie. Ta okładka była na singlu Fish On właśnie. Nie wiem, czy pamiętacie, całkiem niedawno wrzucałem dla was ten film. Tu znowu mamy coś takiego. Tu znowu mamy coś takiego. Kurczę, ale naprawdę tu jest sporo obrazków. Tu znowu mamy tekst piosenki e, Children of the Sun. Tu znowu mamy coś takiego. To zdjęcie akurat widziałem nieraz na internecie, krążyło. Tu znowu mamy takie coś. Tu znowu coś takiego. Tu znowu mamy, powoli, bo sprawdzam, czy nie pominąłem. Nie, wszystko ok. Tu mamy znowu tekst piosenki Home Sweet Home. Bardzo fajna piosenka. Tu znowu mamy zdjęcie z okładki z podstawowej wersji Lindemanna, jak coś. Spoko. Tu mamy coś takiego. Tu znowu mamy coś takiego. Kurde. No jara mnie to dosłownie. Tu mamy takie zdjęcie. To też widziałem na necie, krążyło z tymi strażakami. Spoko. Tu znowu mamy taką sesję zdjęciową. To jest bardzo ładne zdjęcie, podoba mi się. To również ładne. Tu znowu mamy ucztę. Aha, że Peter to Bóg, spoko. Może być. No powiem wam tak, jestem naprawdę mega, mega zadowolony z zakupu. Wiem, że się powtarzam wam, ale kurde, za takie pieniądze. Tu znowu mamy tytuł piosenki Cowboy oraz cały tekst. Za takie pieniądze to było warto. No spójrzcie, jaka ta księga sama jest wielka, jaka jest gruba, ile tu jest obrazków i tak dalej, i tak dalej. No to jest naprawdę warto kupna. Tu znowu mamy tytuł piosenki Golden Shower oraz cały tekst. Tu znowu mamy takie coś. O, tu mamy... A, tu jest Golden Shower. I tutaj też coś mamy z Golden Shower. Chyba to jest kontynuacja tekstu, ale nie jestem do końca pewny. Dobra, tu chyba już tyle. Tu mamy jakieś zdjęcie szampanu. O, tu mamy jeszcze jednak będzie Yukon. To jest kolejny tekst piosenki. Tu oczywiście kolejna porcja zdjęć.
Ogólnie wykonanie też bardzo solidne, to jest taki bardzo twardy papier jak coś. Tu mamy znowu tekst piosenki Praise Abort oraz cały tekst. Ojeju, fuj! E, co to jest? Co to jest? E, masakra. To jest film dla osób dorosłych, jak coś to od razu mówię. Plus osiemnaście minimum. Tu znowu mamy tekst piosenki This My Heart oraz tytuł. Tu znowu fotki. O Matko Boska. Ej, dosłownie, te zdjęcia to jest dla osób o mocnych nerwach. Czy to jest serce? Jezu Chryste. Ty spójrzcie to, jakie to jest zajebiste. To jest tak jakby ich dane. Kurde, ja sobie muszę to jeszcze na spokojnie poprzeglądać po nagrywaniu, zdecydowanie. Bo ja teraz tak szybko to robię, żeby też ten film nie trwał jak bardzo długo. Ale ja sobie to na spokojnie jeszcze raz poprzeglądam. Koniecznie muszę. Tu znowu jakieś krzesło jakieś mamy elektryczne, czy co? Cholera wie. Jezu, drastyczne niektóre są zdjęcia w tym albumie. No i dobra. To już by było chyba tyle. Te zdjęcie też widziałem na internecie, krążyło nieraz. No i Skills in Pills. I uwaga. Tu mamy jedną płytę. Aha, rozumiem, bo ona chyba wypadła. Okej. Ona chyba wypadła, dlatego tak dziwnie. Co do płyty, to jest taka sama jak w wersji podstawowej, niczym się nie różni. Oczywiście chodzi mi o projekt tej płyty. Jezu, jak się to wkłada? Aha, rozumiem, w taki sposób. Dobra, chwilę zamuliłem, ale nie chciałem tego uszkodzić, po prostu chciałem delikatnie to zrobić. Także powtarzając się, pro, płyta, projekt płyty jest taki sam jak w wersji podstawowej, to Was już zapewniam. No i co, tutaj również też mamy te wszystkie piosenki, co Wam wcześniej pokazywałem na początku tego filmu. Mamy Skills in Pills, Cat Boy, Lad Boy, przepraszam, Skills in Pills, Lad Boy, Fat Fish On, Children of the Sun, Home Sweet Home, Caught by Golden Shower, You Come Praise Abort oraz This My Heart. Także powiem Wam tak, moi drodzy, no zawartość jest potężna. Tutaj już nic jak coś nie mamy. I to zamykamy. Potężna jest zawartość tego. No spójrzcie jeszcze raz tak na spokojnie, jaka to jest kurde gruba książka.
No jest to po prostu coś wspaniałego. Jak ja się cieszę z zakupu tego, to jest naprawdę niebywałe, jak oni to zrobili. Kurde, polecam, kupujcie to, bo to jest warto, warte tych pieniędzy. Teraz nawet patrzyłem na Allegro, jest bardzo duża promocja na to. Ja w tym momencie przepłaciłem za to, bo ja to kupowałem trzy miesiące temu, przynajmniej te... Tak, trzy miesiące temu kupowałem ten album, ale moi drodzy, wtedy dałem za to właśnie jakoś dwieście pięćdziesiąt, a teraz widziałem, że nawet są za dwieście już na necie. Możecie taki właśnie, kurde, zajebisty zestaw kupić sobie boxa Lindemann Skills in Pills. Przypominam wam, album jest z roku dwa tysiące piętnastego, co prawda stary, no ale no, czy to nie jest warte tych pieniędzy? No spójrzcie, jakie to ma zawartość. Tu macie jedno pudełko, tu macie księgę, tam macie jeszcze sznurek, pełno tutaj macie różnych zdjęć. Tytuły wszystkich piosenek, no to to akurat zawsze jest, nawet w tych wersjach podstawowych, no ale kurde, no to jest coś, coś wspaniałego. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się ten film spodobał. Długo on trwa, bo prawie już dwadzieścia minut, ale mam nadzieję, że podobał wam się film, kończący na razie właśnie taką moją serię właśnie z tych albumów Rammsteina, Lindemanna i tak dalej, i tak dalej. Nawet w ostatnim czasie dużo się też pokazywało z Emigrate. Na razie, na chwilę obecną pokazała, pokazałem wam wszystko, co miałem. Na razie nic nie kupowałem, myślę, że z czasem znowu coś kupię, ale przypominam wam, że tak naprawdę dużo już mi nie brakuje, żeby mieć wszystko już tak naprawdę. Z Lindemanna mam wszystko. W tym momencie jak kupowałem ten box, to już takie było moje typowo widzimisię, bo ja mam już album Lindemanna Skills in Pills, tylko że to jest box i dlatego go kupiłem, bo boxa nie miałem. Ale tak naprawdę z Lindemanna już mam kompletne sto procent. A co do Rammsteina, to tam zostało mi trzy chyba single jeszcze do kupienia i tam również będę miał sto procent. Ale kiedy to kupię, nie wiem, ze względu takiego, że te single, które mi teraz zostały, one są najdroższe. Już takie single chodzą używane, podkreślam, nawet po tysiąc złotych. Po tysiąc złotych. Także no to jest naprawdę już kupę kasy. Co nie zmienia faktu, że chciałbym je kiedyś mieć i na pewno będę kontynuował dla Was tą serię. Oczywiście ja nie mówię, bo seria będzie jeszcze na moim kanale, ale myślę, że przez najbliższe, przez najbliższy czas taki dobry nic się nie będzie pojawiało na moim kanale. Moi drodzy, to wszystko. Jeżeli film się Wam spodobał, zostawcie tu koniecznie lajka, bo się starałem. Właśnie specjalnie tego boksa zostawiłem na sam koniec, żeby to była taka wisienka na torcie kończąca na razie, podkreślam, na razie serię z Lindemanna i z Rammsteina i te wszystkie albumy. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Ja jestem przeszczęśliwy. No i co? Na razie to tyle z mojej strony. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. I do zobaczenia. Do zobaczenia tam kiedyś znowu w otwieraniu takich właśnie płyt z Rammsteina, z Lindemanna, a może nawet coś jeszcze będzie kiedyś z Emigrate? Nie wiem, zobaczymy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Cześć!